Piekarnik Amica ED37216B X-TYPE zaprojektowano i zbudowano z wykorzystaniem najnowszych technologii, tak aby jeszcze dokładniej odpowiadał na Twoje potrzeby. W piekarniku zastosowano AMICA BakingPro System. To nowa konstrukcja piekarnika z większą grzałką opiekacza, która gwarantuje precyzyjną dystrybucję ciepła i stabilną temperaturę wewnątrz komory. Komora ma aż 77 litrów pojemności, dzięki temu możesz przygotować dużą porcję wypieków. Większa komora to także więcej poziomów pieczenia. Tutaj mamy ich aż 6. Dużym atutem tego piekarnika jest również opcja szybkiego nagrzewu. Piekarnik osiąga 150 stopni Celsjusza w zaledwie 3 minuty. Elegancki sensorowy wyświetlacz LED z kontrolą czasu pieczenia TS pozwoli na precyzyjne ustawienie czasu piekarnika. Co więcej, wyświetlacz pamięta za Ciebie, kiedy potrawę trzeba wyjąć z piekarnika, a nawet go wyłączy, kiedy nadejdzie właściwa pora. Nie ma znaczenia, czy blachę położysz na dolnej czy górnej drabince, czy będą 2, 3 lub 4. Teraz możesz przygotować dużą porcję wypieków, mając pewność, że będą one równo wypieczone i zarumienione. Ten piekarnik gwarantuje równomierne pieczenie na kilku poziomach, nawet 100 muffinek naraz. Z pewnością lubisz piec różne pyszne potrawy dla swoich bliskich, ale gorzej już ze sprzątaniem po skończonej pracy. Mamy tak samo. Wnętrze tego piekarnika zostało pokryte specjalną emalią łatwo czyszczącą Easy Clean, pozbawioną porów i zagłębień sprzyjających osadzaniu się brudu i tłuszczu. Drabinki boczne umożliwiają pieczenie na dowolnym poziomie, ale również wygodne, bezpieczne wysuwanie i wsuwanie blach. Program sensorowy TS stanowi dopełnienie sterowania pracą piekarnika. Pozwala on na ustawienie chociażby minutnika, funkcji pracy półautomatycznej czy automatycznej piekarnika, zmiany tonu sygnału dźwiękowego czy też jasności wyświetlacza. Obudowa w czarnym kolorze oraz chowane podświetlane pokrętła przyciągają swoją elegancją. Za ich pomocą ustawisz temperaturę i funkcję pieczenia w piekarniku. Idealnie gładka powierzchnia to także mniej odkładającego się brudu i dużo łatwiejsze czyszczenie frontu piekarnika. Z tym piekarnikiem możesz piec więcej, szybciej, lepiej i wygodniej. Doskonały asystent w codziennej pracy w kuchni, który sprawdzi się w niejednej rodzinie.